Jesteśmy tutaj w Wiślince na terenie gminy Pruszcz, Pruszcz Gdański i otwieramy piękną marinę jachtową z trzydziestoma dwoma stanowiskami. No bardzo byśmy chcieli, żeby to miejsce, które jest do tej pory jeszcze słabo odkryte, było rzeczywiście ogromną atrakcją dla, dla wodniaków, żeby rozsławiało te gminy, choćby takie jak Cedry Wielkie, przypomnę Błotnik, czy też właśnie gminę Pruszcz Gdański, ale też porty Zalewu Wiślanego, ale też Malbork, ale też Tczew, a więc te rejony, które nie były wcześniej identyfikowane z, z żeglarstwem, z wodniactwem, żeby stały się, stały się takim, takim jednym z filarów rozwojowych województwa pomorskiego, bo warto stawiać, stawiać na żeglowanie.
Jak widać tutaj za mną, ten teren jest niezwykle pięknie położony. Tu są świetne warunki do nauki żeglarstwa i okazało się, że mamy tak dużo zainteresowanych osób, nie tylko pływaniem, ale również e, umieszczaniem tutaj swoich jednostek pływackich, że zdecydowaliśmy się na rozbudowę tego obiektu.
Żeglarstwo, które tutaj się rozwija, jest bardzo specyficzne. To nie jest żeglarstwo, gdzie mogą zawijać potężne jednostki, czy motorowe, czy, czy płynące pod, pod żaglem, ale bardziej jest to ukierunkowane na ludzi mających mniejsze jachty o niższym zanurzeniu i co dla nas najważniejsze jest, są to miejsca, gdzie, które będą owocowały powstawaniem klubów sportowych, młodzieżowych, z ofertą skierowaną do tej młodzieży, która tutaj czy uczy się normalnie w miejscowościach położonych na terenie Żuław, czy tutaj przyjeżdża na wakacje i tutaj spędza swoje cudowne wakacje.
W Pętli Żuławskiej jest mnóstwo zabytków do zwiedzania, mnóstwo ciekawych miejsc, unikatowych przyrodniczo, a więc to jest takie, myślę, nie tylko pływanie, ale również poznawanie przepięknych zakątków województwa pomorskiego.